Witam wszystkich oglądających. trzynastego kwiecień, Polska. Słonecznie, piętnaście stopni. Rodziców dom. No dwa, dwa skuterki. pięćdziesiąt pojemności, dwie Hondy. Honda Melody Mini tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty roczek. Honda P C pięćdziesiąt, P C pięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. pięćdziesiątki, wszystkie odpalają, jeżdżące, sprawne, z dokumentami. Przywiozłem je to już kiedyś, to teraz przyjechało razem z motorówką, tym Hyundaiem. Tak jak mówiłem, projekty są w Polsce. Ech, prezentują się bardzo fajnie razem. No żółtego może sprzedam, nie wiem. Ale czerwony, pomarańczowy zostaje, bo jest większy i na pedały lepiej się jeździ. No co, no Hyundaiek tam, jak to Hyundaiek. Motorówka coraz lepiej wygląda. Akumulator dzisiaj kupiłem. Wczoraj stacyjkę podłączyłem. Stacyjka już jest podłączona. Tu dzisiaj dziurkę wywierciłem. Tu ją zamontuję. Została mi tylko szybka do wyczyszczenia, tą starą czarną farbę. Próbuję ją zmyć, zrobić troszeczkę lepiej. No i też połączę nową instalację do radia. I, i tyle, no jest gotowa do sprzedania, do sprzedaży. No ale wracając do skuterków. Skuterki wyglądają fajnie. No to jest jej model Honda Mini, Melody Mini. A ten gdzieś tutaj miał P C pięćdziesiąt, ale nie ma, tu jest tylko Honda. Tu jest Honda. Ale tak to nic nie widać. No i tyle z takiego krótkiego update'a.